Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam w kolejnym odcinku raportu Kubickiego. Szanowni, na początek kilka słów co do wczorajszego materiału. Pojawiły się tam komentarze w stylu, że ta zbiórka to jest taka akcja, żebyś dał piątaka, że nie wiadomo, czy to jest polskie dziecko. No to chciałem rozwiać wątpliwości. Julka Spacer jest to polskie dziecko. Mieszkają w Sławnie. Moi drodzy, znam rodziców długi czas. Zwrócili się do mnie, żeby po prostu pomóc im w tym temacie. Tak to wygląda. Pojawiły się też również takie komentarze, dlaczego nie wyślą na Białoruś albo do Rosji. Myślę, że chętnie by to zrobili, tylko wiecie co? Nikt ich nie wypuści z dzieckiem na Białoruś albo do Rosji w celach leczniczych. Tak to po prostu wygląda. To tak w kwestii formalnej, yy, takim początek. I przechodzimy, moi drodzy, do materiału. A materiał, z racji tego, że dzisiaj odcinek dwieście pięćdziesiąty, taki można powiedzieć rocznicowy, będzie dotyczył głównie rolnictwa. Dlaczego? Dlatego, że kanał tak naprawdę rozpoczął się od tej takiej akcji pod tytułem Rolnik sam w Dolinie. Głównie byłem skupiony na tematach rolniczych, ale nie tylko. No i jak to się mówi, jubileuszowo na tym się dzisiaj skupimy. Tyle, że co? Tyle, że nie będzie, jak to się mówi, miło i sympatycznie. Ale przejdźmy do materiałów. Moi drodzy, pierwszy temat, tak powiedziałem, rolniczy. Temat dotyczy rolnika z Gałkowic koło Sandomierza. Pewnie większość już z was, z was o tym słyszała. Otóż rolnik ten rozdaje za darmo paprykę. Do tej pory rozdał sześćdziesiąt ton. Dlaczego? Dlatego, że koszty zbioru przekroczyły koszty sprzedaży. Cytuję, co powiedział. Ludzie przyjeżdżali nawet z Czech i ze Słowacji, z Pomorza, z Zakopanego i z Wrocławia. Niektórzy przyjeżdżali o kulach, zbiera, zabierano ze sobą dzieci. Tak powiedział rolnik, to jest cytat z jego wypowiedzi. Ale w czym jest problem? Otóż, moi drodzy, chodzi o to, że polscy rolnicy i sadownicy mierzą się z coraz poważniejszymi problemami. W ostatnich tygodniach yy, było na przykład głośno o przypadku Damiana Piecha z Dolnego Śląska, któremu przetwórnia odmówiła odbioru jedenastu ton śliwek. Wiele osób odpowiedziało na jego apel w internecie i odebrało owoce. Problemy ze zbytem dotyczą również innych do gospodarstw. Mówimy tu o papryce, yy, o kapuście, o ziemniakach. Na przykład małżeństwo Saganów z Niewierkowa na Lubelszczyźnie nie znalazło kupców na pomidory z kilkunastu hektarów. I moi drodzy, tak jest coraz częściej. I dlaczego tak jest? Moi drodzy, hmm, już wam pokazuję. Jak na przykład widzicie tutaj na zdjęciu paprykę, która jest ładna, elegancka, możecie ją zobaczyć w sklepie, to papryka ta jest, tak, z zagranicy. Jak podaje serwis warzywa kropka p l, powołując się na dane Głównego Urzędu Statystycz-, Statystycznego, przepraszam, zapętliłem się. Holandia do lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku sprzedała polskim odbiorcom dwadzieścia trzy przecinek dziewięćdziesiąt trzy tysięcy ton papryki. Tuż za nią uplasowała się Hiszpania, dziewiętnaście tysięcy trzysta trzydzieści ton, mówimy o tysiącach, a trzecie miejsce zajęły, no nie zgadniecie, Niemcy, dziesięć tysięcy dwieście trzydzieści ton. W pierwszej dziesiątce eksporterów znalazły się także Turcja, Izrael, Belgia, Maroko, Albania, Iran i Słowenia. Łącznie papryka trafiła do Polski z dwudziestu jeden krajów. Na import papryki Polska przeznaczyła, moi drodzy, i teraz uwaga, pięćset osiemdziesiąt jeden milionów sześćset trzydzieści tysięcy. A najwięcej zyskała Hiszpania, sto dziewięćdziesiąt osiem milionów dwieście czterdzieści tysięcy, mimo że sprzedała mniej ton niż Holandia, bo Holandia zarobiła tylko sto siedemdziesiąt dziewięć milionów. I tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, moi drodzy szanowni widzowie, jesteście klientami, kupujecie. Jak myślicie, dlaczego polski rolnik nie może sprzedać papryki, nie może sprzedać kapusty, nie może sprzedać ziemniaków? Bo ceny są zabójcze. Ale dlaczego ceny są zabójcze? Bo mamy w Polsce drogie koszty energii, co jest cały czas windowane przez różnego rodzaju opcje, jak to się mówi, zachodnioeuropejskie. Mamy drogie koszty paliwa, mamy drogie koszty utrzymania, drogie koszty pracownicze. No i co? No i przede wszystkim mamy, moi drodzy, hmm, bardzo drogi koszt produkcji. Dlaczego? Dlatego, że dziewięćdziesiąt procent hodowców warzyw i owoców w Polsce nie stosuje tej chemii, którą stosuje Zachód. Tak, szanowni. Niby to jest tak wszystko ładnie, pięknie i kolorowo, tylko wiecie, ziemia jest dobierana podobnie pod uprawy warzyw, yy, odpowiednio jest yy, sklasyfikowana. Jak to jest, że Holendrom opłaca się wyprodukować taniej niż Polakom? Bardzo prosto, bo tam się pompuje chemię i oni mają zbiory szybciej, łatwiej, szybszy przerób i tak to po prostu wygląda. A polityka nieudolna rządów hmm, uśmiechniętej koalicji, jak również poprzednio PiSu, doprowadziła do tego, że no cóż, wszyscy mają otwarte furtki w Polsce na handlowanie na naszym rynku, oprócz polskich rolników. Ale to jeszcze nie wszystko. Szanowni, informacja taka dziś. To jest z portalu farmer kropka p l. Zaskakujący hit eksportowy Ukrainy, nie zboże, nie olej podbijają rynek Unii Europejskiej. Otóż okazuje się, że Ukraina jest tak naprawdę czwartym krajem na świecie, który eksportuje orzechy włoskie. I teraz proszę mi powiedzieć, jak to się ma w tej całej narracji, że tam jest wojna, ludzie nic nie mogą hodować, zboże zostało spalone, to już żeśmy zweryfikowali, że to była ściema, że płody rolne, że sadownictwo, wszystko zostało zniszczone. A tu Ukraina w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwa tysiące dwudziestym piątym liderem, jednym z liderów, czwarty kraj na świecie, który orzechy włoskie, moi drodzy, eksportuje. I teraz chciałem wam coś tutaj, yy, moi drodzy, przeczytać, bo sprawdziłem sobie, gdybyście na przykład byli polskim producentem, to o, cena orzecha włoskiego wynosi około dwadzieścia trzydzieści złotych za kilogram dla orzechów w łupinie i czterdzieści pięćdziesiąt złotych za kilogram dla łuskanych lub ekologicznych. Takie ceny żądają sprzedawcy w Polsce, no bo wiemy doskonale, że to są koszty. Ale, no i to co po ale jest najważniejsze. Moi drodzy, orzechy z Ukrainy. Orzecha włoskiego, cena, cena orzecha włoskiego z Ukrainy może się różnić w zależności od sprzedawcy, ale kształtuje się hmm, za kilogram połówek, czyli tak zwanych orzechów łuskanych, między siedemnaście a dwadzieścia pięć złotych. Tak, moi drodzy, dla przypomnienia, yy, w Polsce czterdzieści do pięćdziesięciu złotych za orzecha łuskanego. Coś więcej trzeba tłumaczyć? No chyba wydaje mi się, że nie. I dlaczego ja o tym mówię tak naprawdę, mimo że tak jak powiedziałem na wstępie, yy, to jest taki program, yy, można powiedzieć, jubileuszowy. Otóż dlatego, że takie same akcje będą się odbywały za pomocą Mercosur. Tak, szanowni. Będziecie mieć wyroby niewiadomego pochodzenia, yy, z niewiadomą ilością pestycydów i różnych dziwnych chemikaliów w środku, które będą certyfikowane na przykład w Niemczech i będą w marketach czy w innych sklepach. A polski rolnik, polski rolnik będzie skazany na zagładę, co już się dzieje. Oglądałem materiał, moi drodzy, gdzie rolnik musiał zaorać jedenaście hektarów kapusty, bo kwaszarnia powiedziała, że nie. Kwaszarnia powiedziała, że nie, że im się nie opłaca, bo oni przechodzą na ogórki, mimo wszystko, że wcześniej obiecali, że kapustę będą brać. I tam się pojawiły zaraz głosy, że co za marnotrawstwo. Oczywiście ja wiem, że to odklejona Warszawka i im podobni to o taką narrację mają, że bardzo dobrze tak wieśniakom. Ja cytuję, moi drodzy, wiecie, że ja bardzo szanuję rolników yy, i, i wszystkich producentów rolnych, ale cytuję, że to są wieśniaki, że mają za swoje, że nie chcieli z Unii Europejskiej i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście jest to odklejona narracja, bo to właśnie Unia powoduje to, że niszczy polskie rolnictwo I, i powiedział ten jeden z producentów, że po tym sezonie już się po prostu nie podniosą, a gospodarka była z dziada pradziada, po prostu koszty paliwa, koszty kredytów za te maszyny i tak dalej, i tak dalej, koszty pracy i energii zabiły to wszystko i za chwilę będą niewiadomego pochodzenia różnego rodzaju wyroby, oczywiście markowa-, markowane, że to jest z Niemiec czy z innej tam Francji. Hmm, bez jaj, moi drodzy, wszyscy jesteśmy dorośli, wiemy jak to działa. Tak, moi drodzy, i przechodzimy dalej. Szanowni, i przechodzimy troszeczkę w innym kierunku. Wspomniałem tutaj o Niemczech, no i pewnie wszyscy czekają na komentarz z mojej strony do słów Angeli Merkel. Tak, moi drodzy, Angela Merkel powiedziała, że, cytuję, wojna na Ukrainie to częściowo wina Polski. Tak, tak powiedziała. Była kanclerz Angela Merkel wspomniała w wywiadzie z węgierskim kanałem Partizan, można sobie na YouTubie to obejrzeć, o swoich próbach wznowienia dialogu z Władimirem Putinem. Jak powiedziała, w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego, pod koniec swojej kadencji, wspólnie z prezydentem Francji Emmanuelem Macronem zaproponowała nowy format rozmów między Unią Europejską a Rosją. Pomysł jednak nie uzyskał poparcia wszystkich państw członkowskich. Sprzeciw, jak zaznaczyła Merkel, wyraziły przede wszystkim Polska i kraje bałtyckie, które obawiały się, że bez twardego stanowiska Unii Europejskiej wobec Moskwy rozmowy zakończą się ustępstwami wobec Putina. To właśnie brak jednomyślności w Europie Merkel uznała za czynnik, który doprowadził do dalszego pogorszenia relacji między Rosją a Zachodem. W jej ocenie zerwanie politycznego dialogu z Moskwą otworzyło drogę do agresji na Ukrainę w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I powiedzcie mi, moi drodzy, jedną rzecz. Czy Merkel nie ma trochę racji? Osobiście uważam, że ma. I już powiem, dlaczego tak uważam. Nie twierdzę i absolutnie nie popieram, że brak zgody na kooperację z Rosją doprowadziła do o, wojny na Ukrainie, bo zdajemy sobie sprawę, że to przyczyny były zupełnie inne. Natomiast to, że powiedziała, że Polska była i kraje nadbałtyckie oczywiście przeciwne kooperacji z Rosją, w tym się mogę zgodzić. Tak powiedziałem, trochę racji ma, bo Unia Europejska i właśnie te kraje, tak jak Polska i te nadbałtyckie, robiły wszystko, żeby na przykład Białoruś odizolować, żeby z Rosją nie robić interesów. A powiedzcie mi, dlaczego?
A może dlatego, że hmm, w Polsce i w krajach nadbałtyckich nie rządzą osoby, które myślą o polskim interesie lub tamtych krajów, tylko są pachołkami, są y, popychłami? Może tak jest? Dajcie znać w komentarzu, jak wy to myślicie, jak wy to odbieracie. Ja osobiście uważam, że tutaj Merkel w tym się nie myli, że tak jak politycy polscy, tak jak politycy krajów nadbałtyckich robili wszystko, żeby do tej współpracy nie doszło. No cóż, możemy tylko przypuszczać i sobie rozważać, kto za tym wszystkim stał. Ja mam takie wrażenie, że tak zwani górale z góry Synaj robili wszystko, żeby zablokować jakikolwiek handel wschodu z Europą, ponieważ im to przeszkadza. Dlaczego? Dlatego, że mają wpływów w Chinach, dlatego, że nie mają wpływów w Azji. Tak to po prostu jest. Tak to widzę, taka jest moja subiektywna opinia. I tutaj wylewają na Angelę Merkel teraz, yy, yy, jak to się mówi, wiadro gnoju i poniekąd mają rację, bo jej się to należy, bo ona tu troszeczkę mm, tak to, wiecie, to jest Niemka. Ona to troszeczkę tak to przedstawiła. Większość opinii publicznej w Europie przyjmuje to bardzo zero-jedynkowo, nie będzie się nad tym zastanawiać. Tak jak powiedziałem, ona to przedstawiła w ten sposób, żeby odpowiedzialność Niemiec za podpuszczanie, jak również i brytyjską odpowiedzialność zrzucić na Polskę. Zobaczcie, jak to teraz wygląda. Czysto teoretycznie. Jest terrorysta ukraiński osadzony w Polsce, którego Niemcy się domagają za wszelką cenę, ponieważ zniszczył ich własność. No nie czarujmy się. Polska robi wszystko, żeby go nie wydać. Oczywiście w momencie nagle na wszystkich social mediach pojawiły się głosy: dać mu medal, to bohater i tak dalej, chronić go. Moi drodzy, a gdy to podłapie narracja niemiecka i powie, aha, czyli Polakom to pasuje, że Ukrainiec zniszczył rurociąg. Czyli hmm, utrzymali go w ukryciu przez trzy lata, przez przypadek się to wydało, to są współwinni. To płaćcie, Polacy, odliczcie sobie z tych reparacji i już. A oni tak to wycenią, moi drodzy, że jeszcze im będziemy winni. Po co taka narracja w ten sposób? I właśnie Angela Merkel tak to dobrze rozegrała, żeby zbadać opinię publiczną, wysądować opinię publiczną, jakie będą głosy. Moi drodzy, wypowiedzi takich polityków nie można rozpatrywać zero-jedynkowo, bo zawsze taka wypowiedź ma drugie dno, a może nawet i trzecie. Napiszcie w komentarzu, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Czy Angela Merkel częściowo się nie myli? Szanowni moi drodzy, a teraz z innej beczki przenosimy się do Wielkiej Brytanii, ale ja skomentuję, dlaczego to może dotyczyć Polski.
Tak, moi drodzy, to co widzieliście, są to burmistrzowie miast Anglii. Tak, głównie w Anglii, bo tam tego jest najwięcej. Środowisk imigranckich, duże skupiska miejskie i tak dalej, i tak dalej. Po co ja to mówię? Otóż, moi drodzy, ci ludzie, którzy zajmują te stanowiska tych burmistrzów, tych szefów miast, czyli można powiedzieć tak w Polsce prezydentów, pochodzą z rodzin imigranckich, z rodzin różnych kultur. I ktoś powie, to jest homofobiczne, rasistowskie. Nie, to jest zdroworozsądkowe. Otóż wyobraźcie sobie, że już w rządzie brytyjskim są nawet osoby z, ze świata muzułmańskiego i okej, niechby sobie były, ale przychodząc do obcego kraju, powinniście szanować jego zasady, jego kulturę, jego prawo, a nie narzucać swoje prawo, swoją kulturę, swoją religię osobom, które dały wam dom, dały wam miejsce do życia, bo u siebie nie mogliście nic. I to, moi drodzy, idealnie pasuje do sytuacji w Polsce. Obecnie mamy w Polsce miliony Ukraińców, nie, moi drodzy, nie tysiące, miliony, a mówię to na podstawie nie danych oficjalnych, które nam tutaj mainstream podrzuca, tylko na podstawie danych firm, które rejestrują telefony komórkowe i w dwa tysiące dwudziestym czwartym jest ich ponad trzy miliony dwieście tysięcy ukraińskich abonamen-, abonentów, że się tak wyrażę. I teraz tak, już podnoszą się głosy, że chcą mieć swoją y, reprezentację w Sejmie, że chcą decydować o Polsce. Moi drodzy, chcemy tego, co Wielka Brytania zrobiła? Przyjęliśmy osoby do Polski, które były w sytuacji trudnej, bo twierdziły, że tam jest wojna, tak zresztą mainstream pokazywał, tylko że wojna toczy się na dwudziestu procentach, a nie na całej Ukrainie, ale przyje-, została granica otwarta, jak to się mówi, jak wrota od stodoły i wchodził kto chciał, robił co chciał i tak dalej, i tak dalej.
Traktowanie Ukraińców, jak to się mówi, lepiej niż Polaków, dosyć delikatnie to powiedziałem. I teraz podnoszą się głosy, że oni chcą władzy. Moi drodzy, jeżeli na to zezwolimy, nie będziemy głośno o tym mówić, nie będziemy głośno temu, o tym protestować, to następne pokolenie Banderę i Szuchewycza będą uważać jako swoich bohaterów. Tak to widzę, taka jest moja subiektywna opinia. I zaraz ktoś powie, że to jest ruska propaganda. Nie, moi drodzy. Jeżeli ktoś mówi, że to jest ruska propaganda, jest po prostu debilem. To jest zdrowy rozsądek. Tak to mniej więcej wygląda. Kto tego nie rozumie, no trudno, poniesie tego koszty. Tak, moi drodzy, i to ostatni był materiał dzisiejszego odcinka, ale oczywiście musi być suchar. Chodzi mały Jasiu do taty i pyta: tato, jak ja się znalazłem na świecie? Tata myśli, co mu tu powiedzieć. Jasiu, bocian cię przyniósł. Jasiu tak patrzy i mówi tak: tato, dlaczego ty jesteś taki głupi? Jasiu, dlaczego tak brzydko mówisz do mnie? Tato, mamy taką fajną mamę, a ty bzykasz bociany. Tak, moi drodzy, i tym dowcipem chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek. Komu się podobało, standardowo poproszę o lajka, o udostępnienie, o puknięcie w dzwoneczek i o suba, bo to mnie po prostu pomaga. I moi drodzy, zaglądajcie na kanał, na pewno będzie ciekawie. Tymczasem dobrego dnia, dobrej pogody, dobrego samopoczucia. Bye!